Idę już na tą siłkę i plecy. Myślę, że robię dzisiaj plecy. Tak jeszcze z informacji dodatkowych, to posiłkiem przedtreningowym był skyr i śnieżka, taki lód, no nieoptymalnie, ale wbijamy już na siłownię.
I always find it harder to breathe when you stay close to me. It's too much. I can't help myself. Trying to save my breath in this moment. The way that you look at me, I can't help myself. Oh, I can't help myself. Ooh, I can't help myself. I, I can't help myself. I can't help myself.
Więc tak jak widzicie, jestem już na chacie. Zrobiłem sobie jedzonko, sporo jedzonka bardzo zdrowego, tym razem potreningowy, bardzo zdrowy posiłek. Mamy tutaj tak, kiszona kapusta, ogórek kiszony, trzysta gram bodajże, mm, kurczaczka, nie, indyka, indyka zdrowszy, indyka. Trochę cebuli, trochę marchwi, trochę pora. Co tu jeszcze było? Hmm, hmm, hmm. Czosnek, trochę czosnku jeszcze. I tyle. I jest serio zajebiste, dobrze przyprawione i, i kurde, mm, no widzisz to? Kurde, nie chciałbyś tego zjeść? No ja bym chciał. Więc oglądam sobie teraz jakiś filmik YouTube'owy. Jest godzina siedemnasta pięćdziesiąt, więc niby późno. Kolejny posiłek jest już w drodze. Robi się aktualnie. I podczas tego posiłku będziemy reagować na film Stalowego Szoku, bo jestem w szoku, kurczę, żeby ktoś tak mocno nagrał film o mnie. Uff, wyobraźcie sobie, moja reakcja. Jestem na siłowni, pisze do mnie Kaszkietan. Siema, Stalowy wy... Ugh. Siema, Stalowy zrobił o tobie film. Ja mam takie, co ty gadasz? Pewnie przerobił coś, bo mi wysłał fotę, fa-, fotę faktycznie. Pewnie przerobił i tak dalej. Ja takie, a, z, Wbijam na YouTube'a, Stalowy Szok. Yeah! No kurde, naprawdę, ta reakcja była niesamowita. Zaczęło mnie nosić na tej siłowni, uśmiech, mm, bardziej się nie da po prostu. Hu, więc poleciałem, słuchawki do kibla obejrzeć, żeby po prostu usiąść i nic, żeby mi nie przeszkadzało. Wow, fajny. Więc ogólnie bardzo, bardzo fajny film, już oglądałem, mówię, że reakcję nagramy. E, oglądałem ten film, zajebisty, ba-, zajebiście mi się podoba, bo, bo to o mnie, <laughs> tak mówię po prostu, nie. Em, ale na przykład jest coś o kofeinie, coś o mojej diecie i coś o moich maksach, co chcę dopowiedzieć. Po prostu coś tak, żeby było wypełnione. Ym, do rzeczy, których po prostu nie mówiłem chyba. Wydaje mi się, że mówiłem, no ale wiadomo, tam Stalowy nie będzie wszystkiego, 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 wszystkiego prze-, ym, przedrażał też relacji na pewno wcześniejszych, no nie ma jak zobaczyć. Ale no tak, jestem podjarany, jem to już. Ła. Więc co, no widzimy się w następnym posiłku. Dobra, zrobiło mi się. Mamy tutaj ziemniaki, bataty i cebulę. Zdrowo. Znowu. I bardzo dobrze. No w stu procentach jest to po prostu zdrowe, żadnych keczupów, żadnych wszystkich innych badziewi i tak dalej. Zajebistość. I na oleju z oliwy, więc kolejna zajebistość.
W tym materiale przyjrzę się szesnastolatkowi, który zadziwił mnie możliwościami, jakie posiada, szczególnie biorąc pod uwagę tak młody wiek. MateuszGrys, bo o nim będzie mowa, coraz prężniej radzi sobie na TikToku. Posiada świetne rekordy w głównych bojach. sto dziewięćdziesiąt kilogramów w martwym ciągu, sto dziesięć na ławce i sto czterdzieści w przysiadzie. Trzeba przyznać, że jak na jego staż treningowy w półtora roku i wagę ciała wynoszącą aktualnie siedemdziesiąt trzy i pół kilo, ma zdecydowanie ponadprzeciętne predyspozycje.
Wow, to jest bardzo mocny tak jakby wstęp opisujący mnie. Ja serio, tak zupełnie nie myślałem faktycznie o moich predyspozycjach tak dobrze, więc lekkie dowartościowanie, no bardzo duże do, dowartościowanie, miło. Yy, faktycznie no staż nie jest długi, ale myślę, że jest na pewno dużo więcej osób, które potrafią dużo więcej i dużo więcej ogólnie już osiągnęły w taki okres, ponieważ no dużo osób również nie udziela się w internecie. I to jest jedynie mój atut taki mocny, że faktycznie prawdopodobnie jest dużo więcej osób lepszych ode mnie, ale się nie udziela.
Ja się udzielam dużo, próbuję faktycznie mój progres dokumentować, nagrywam właśnie filmy na YouTube. YouTube najbardziej jakby pokazuje, nie? No bo treningi, co jem, co suplementuję i tak dalej, i tak dalej. Więc, więc to jest coś, co, co mnie podwyższa, podwyższa? Nie, co mnie hmm, na ogół wywyższa, bo ludzie mogą faktycznie zobaczyć to, jaki jestem, a niektórzy nie mogą zobaczyć innych, jacy są, ponieważ nie robią tego, co robię ja. Lecimy dalej.
Bardzo szybko progresuje, dlatego jeśli ktoś ogląda
Ostatnio nie, <laughs> ostatnio niestety nie, ale to przez, przez chorobę i przez okres trzech dni chyba bez żadnych treningów. I muszę więcej spać. To jest, to jest ten, bo ostatnio mniej śpię, często po siedem godzin, muszę więcej spać, bo to jest ważne. To jest bardzo ważne i wy wszyscy musicie więcej spać.
w ciągu pół roku w martwym dołożył czterdzieści kilo.
Fajnie. Sam nawet tego nie wiedziałem, bo się tym nie zaciekawiłem. Mogło być dużo więcej w pół roku, ale trudno. Jest, jest jak jest, jest zajebiście.
Myślę, że dwieście jest kwestią czasu i to krótkiego.
Myślę, że nie, ponieważ nie będę próbował maksów przez, myślę, najbliższe dwa miesiące jeszcze. Aczkolwiek wtedy będę chciał już zrobić więcej niż dwieście, nie? Zobaczymy, co za dwa miesiące pokażę. Może jakieś dwieście dziesięć? Zobaczymy. Może nie, może tak.
Znając obecne trendy, pewnie znajdzie się ktoś, kto zarzuci mu, że nie jest naturalem.
To akurat jest rzecz, o którą jakby prawdopodobnie musiał się, musiał to powiedzieć, aby może było więcej lekko wyświetleń, no bo zawsze kwestionowanie naturalności jest to wyświetlane, nie? Ale no, bez przesady. Żeby taka sylwetka była nienaturalna, no teraz jest słabe światło, ale żeby taka sylwetka była nienaturalna, no to kurde, gdybym ja się dowiedział za młodego, że to nie jest osiągalne naturalnie i tak dalej, no to to by mi się nie chciało. Ale no wiadomo, mówi Stalowy dalej w odcinku, że nie ma żadnych, yy, żadnych nie ma wskazań na to, że jestem nienaturalny. No i ciekawe dlaczego.
Z drugiej strony nadal jest sporo miejsca, żeby jeszcze dorzucić mięsa.
Jest sporo miejsca, jest du naprawdę myślę, że jeszcze jest ua, bardzo długa droga przede mną.
W jego sylwetce nie widzę nic, co mogłoby wzbudzić podejrzenia.
No.
Jeśli chodzi o wyniki siłowe, to tak jak na jego młody wiek są bardzo dobre, ale zdecydowanie nie są nierealne do osiągnięcia. Każdy przy systematycznej i optymalnej pracy może dojść do takiego poziomu, a przed Mateuszem jest wręcz długa droga, aby rozwinął pełnię swoich możliwości.
Dokładnie. Każdy może, tylko zacznij. Zacznij. Faktycznie. Mordo.
Jeśli miałbym obstawiać, celowałbym z dużą dozą pewności w jego naturalność.
Ja? Jak to?
Nie rzuca mi się w oczy nic, co mogłoby wzbudzić racjonalne wątpliwości. Jego progres jest raczej liniowy i jednostajny, nie ma w nim żadnych nagłych zrywów. Obecnie jest na masie, co zrozumiałe i słuszne, bo ma jeszcze dużo mięśni do zbudowania. Na jednym z TikToków powiedział, że wcześniej konsumował aż cztery tysiące kalorii dziennie. Było to przy treningach piłkarskich, które z założenia spalają ich sporo. Obecnie już nie trenuje piłki, jak zauważył, wcześniejsza ilość jedzenia była za duża. Z tego powodu zmniejszył kalorykę do dwóch tysięcy dziewięciuset dziennie.
Aktualnie jest to trzy tysiące sto, trzy tysiące dwieście, tak około. Dzisiaj było trzy tysiące pięćdziesiąt, nie, trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt pięć, trochę za dużo, ale to się spali na jutrzejszym treningu, jak zrobię po prostu bardziej intensywny. Ale tak, teraz jest trochę więcej, bo no po prostu, aby też ta siła lepiej szła.
Mateusz pokazał swój dzień jedzenia, który zaczyna od jednego jajka, stu pięćdziesięciu gramów płatków owsianych z pół litra mleka, a kończy na ogromnym obiedzie składającym się z czterystu gramów wołowiny i sosu pomidorowego oraz dwustu gramów makaronu.
Okej, to był przykładowy dzień jedzenia i nie wiem, czy to było napisane w opisie, aczkolwiek wydaje mi się, że powinno to być napisane w opisie. Nieważne. Nie jem tak codziennie, nie jem tak już zbytnio w ogóle. Jak jesteście na moim TikToku, no to czasem faktycznie wstawiam całe dni jedzenia.
Jest to czysta dieta, natomiast brakuje w niej trochę witamin. Moim zdaniem warto by było dorzucić nieco warzyw lub owoców.
No i tak jak mówiłem wcześniej, to był przykładowy dzień, który był tragiczny, ale nie miałem co wstawić na TikToka, więc go wstawiłem. Po prostu. Ale to jest dobrze bardzo edukacyjnie, bo, bo niektórzy mogą nie jeść tak jak ja jem i powinny. Mniej więcej podobnie. Zdrowo. O to chodzi, żeby po prostu wszystko było zdrowe.
Przeglądając jego profil odniosłem wrażenie, że lubi przesadzać z kofeiną, bo jest to często występujący motyw. Pije kawę z K F D, która jest dodatkowo wzmacniana tą substancją, a na jednym z filmów mówi, że wypił sześć miarek P W R-a tej firmy.
Tak, wypiłem sześć miarek P W R-a, jest to dużo kofeiny, aczkolwiek czasem faktycznie tak robię, że dużo tej kofeiny biorę, ale po tym jak wezmę dużo kofeiny, to robię na przykład dwa trzy dni, gdzie jestem na zero, a potem tylko dwieście dziennie. Yy, ogólnie no to wiem, że to, że, że no nie powinienem, nie, ale biorę. Yy, ta kawa z K F D, trzy razy ją piłem, trzy, bo mi się nie chce jej robić, jestem leniwy i mi się nie chce sypać, nie chce mi się zaparzać wody w czajniku i do tego dolewać mleka, gdy mogę po prostu kliknąć sobie jeden przycisk w ekspresie i sama mi się robi. Więc mam lepszą alternatywę. Kawę kupiłem dla spróbowania. Nie spełniła moich oczekiwań po czasie. Po prostu smak jest, jest faktycznie taki fajny, ale po jakimś czasie hu, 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 łyk trzy, cztery, pięć i już jest tak, że, że mi nie siada. Yy, nie próbowałem innych smaków, ale chyba sobie, yy, sobie nie będę zamawiać nową faktycznie. No jest to sporo kofeiny.
Co jeszcze rzuciło mi się w oczy na jego profilu, to że stosunkowo często sprawdza maksy. Zauważyłem też taki trend wśród młodszych osób na siłowniach. Osoby nowe nie mają jeszcze wypracowanej techniki ani odpowiedniej stabilizacji, co niesie za sobą wysokie ryzyko kontuzji. Mateusz nie jest już świeżakiem, natomiast czy to w jego przypadku, czy ogólnie, jeżeli nie jest to część jakiegoś racjonalnego planu treningowego, wykonywanie maksymalnych powtórzeń w mojej ocenie jest stratą czasu.
Jest. Ale chciałem, więc robiłem. Moje uzasadnienie tego jest takie, że zawsze jak robiłem maksa, to późniejsza część treningu była lekka. Była taka faktycznie lekka, nie przeciążająca mnie. Faktycznie nie czułem, że te maksy robiły na mnie jakiekolwiek wrażenie pod względem faktycznie tego układu nerwowego, gdzie wszyscy mi pisali, że a se rozwalę układ nerwowy. Na następny dzień nic mnie nie bolało. Po rekordzie nic mnie nie bolało. Czułem, jakby to było po prostu u, u, wstaję z ławki, na przykład z ławki i jest okej. I, i jakby, jakbym nie robił serii, jak, jakbym nie robił tego maksa. Tak po prostu się czułem. Spałem dużo, jadłem dużo, więc regen- i jestem młody, więc regeneracja była zajebista. Po prostu magnifique. Więc no takie jest moje usprawiedliwienie tych wszystkich maksów. Aczkolwiek nie robiłem już maksa od miesiąca i jeszcze dwa. A potem się sprawdzą. Potem się sprawdzą. Oby coś poszło do góry, bo hmm, Byłoby, byłoby słabo, gdyby nie poszła.
Generując spore zmęczenie, a zamiast tego moglibyśmy poświęcić trening na wykonanie systematycznej progresji, która przyniesie więcej efektów. Rzadko zdarza mi się oglądać osoby, które rwią się na jak największy ciężar kosztem techniki.
Racja.
Same maksy są dużym obciążeniem dla ścięgien i stawów, a odkładając na bok poprawne wykonywanie ćwiczenia wiele ryzykujemy.
Ja zawsze starałem się robić jak najlepszą technikę. Wydaje mi się, że moja technika jest mniej więcej ok. Zawsze robiłem maksy z albo spotem, albo z tymi takimi dwoma wspomaganiami po bokach, więc zawsze miałem faktycznie to, że nawet jak faktycznie poczuję, że jest to za dużo, to mogę opuścić i nie muszę jakoś techniki nie forsować, tylko mogę po prostu sfailować tą próbę.
Ogólne wrażenie, jakie zrobił na mnie Mateusz, jest pozytywne. Widać, że jest to chłopak z zamiłowaniem do treningów i ciągłego rozwoju. Według mnie ma świetny potencjał sylwetkowy i siłowy i widziałbym go osiągającego sukcesy na zawodach z trójboju siłowego.
Może, może pomyślę o takich zawodach. Dajcie mi znać w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć mnie na zawodach. Uff, nie wiem. Niby bym chciał, z drugiej strony ciężko by było. Trzy, o, trzy miesiące przygotowań. Hmm, ale myślę, że byłoby warto. Przez te trzy miesiące poprawiłbym nie, nieźle wyniki. Dajcie znać.
Jeśli utrzyma tempo, to myślę, że warto będzie wrócić do tego filmu za rok i podziwiać postęp, jaki w tym czasie wykona.
Oby.
To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.
Bardzo fajny film. Dużo faktycznie wiedzy. I, i, i dziękuję, bo miło mi się zrobiło, nie? Że film mi został poświęcony, gdzie ja się uważałem mniej więcej za szarego typka, który coś tam robi w internecie, no bo te wyniki pięćdziesiąt tysięcy na TikToku, piętnaście na Instagramie i dwa i pół na YouTubie, no to nie wiem, nie wydaje mi się faktycznie spore, ale fajnie. Będę napierdalał z całej pety, jak się będzie tylko dało. Więc tak, ja będę jeść to i będę montować ten film i pójdę spać. Dziękuję pięknie za oglądanie. I co? Subskrybujcie, wiadomo, z dzwoneczkiem, żebyście nie ominęli filmów. Łapkujcie, bo, bo trzeba, bo jak tego, bo jak tego nie łapkujesz, w sensie nie dajesz polubienia i to oglądasz, no to wypierdzielaj. Mm? Mm? <laughs> Wpadajcie na inne socjale. Również. Yo.